Siemanderko. Właśnie tutaj Mariusz zainspirował mnie. <laughs>
A no tak, no tak, wchodzimy w medycynę rdzenną Polachów, jesteśmy w środku lasu, przy ekowiosce przyjaźni, w przyjaźni, w połączeniu ze wspólną, wyższą jaźnią, z tą ekowioską, która może się okazuje nie wie tyle, co my, rdzenni wedzi tutaj w lasach. <laughs> Co wiemy o grzybach. <laughs>
Zgadza się, przyniósł takie cudo dzisiaj. Sprawdziliśmy, co to jest. Jest to le-, lejkówka liściowa, też tam niby z pieczarkowatych. Sprawdziliśmy też, jest kilka takich grzybów, czterech, i zawiera taką substancję jak muchomor, muskarynę. No to pierw wam przetestuję smak, nie polecam. Aha, jeszcze Mariusz sprawdził, czy ten grzyb, yy, yy, czy co, czy on jest trujący, jeszcze nikt od niego nie umarł. No, podobna sytuacja jak z muchomorem.
No i jakie też toksyny sprawdziliśmy, jakie toksyny zostały nałożone przez niego kodami rzymskiej retoryki, czyli tam zostało, warto sobie sprawdzić nazwę łacińską.
Mhm.
No, odcinamy w ten sposób wszystkie chore filie, które powstały w medycynie poniemieckiej, także dobrze się dzieje.
<laughs> Tak jest, właśnie testuję tutaj. Powiem wam normalnie tak jak pieczarka, można powiedzieć, neutralnie, a później jak chrzan i troszkę tak chili. No ciekawe, ciekawe. Mm, wcześniej już zjadłem też gryza. No i czuję takie fajne połączenie ze swoim wnętrzem. Także pewnie te następne dwa grzyby <laughs> też tak robią. Wszystko ukryte o medycynę. A co chciałem zobaczyć, jeszcze pisałem receptory muskarynowe, tak? Za co są odpowiedzialne u nas, więc nawet z logicznego punktu widzenia można sobie rozkminić to językiem, z czego tu Mariusz jest specjalistą, ale ja już idę w jego, <laughs> w jego ślady i teraz sam tak rozkminiam. <laughs> Także mega nauczyciel.
Słowa, dla Słowian słowa są bardzo ważne, także nasze próby zobaczycie też na fanpage'u Lachickich Funduszy Zdrowia. Zapraszamy na L F Z po resetach dla zdrowia wszystkich.
Tak jest, również serdecznie zapraszam. Mm, czyli tak, receptory muskarynowe jest to przekaźnik uwalniany z zakończenia nerwu błędnego. Czyli sama nazwa nerw błędny. Są uwalniane z niego.
Wszystkie błędy tej chorobofi-, chorobofilii, za które no, nie, nie jednemu zdarzało się siedzieć w jakimś psychiatryku, no to teraz już wiemy skąd się, z jakich programów wzięły.
Czy błędy są uwalniane? <laughs>
Także nie ma żadnych filii.
I pozdrawiamy wszystkich zakładów psychiatrycznych, bo to normalni ludzie.
No, jest tak, wymiana jest. Tam to są już miejsca zarezerwowane dla wszystkich korpolityków, a wy, kochani, zapraszamy do grupy badawczej, do lasu Polachów Laszeckich, medycyn rdzennych.
To wszystko od nas, krótki poranny przekaz z przyczepy, cały czas podróży, yo.
W środku lasu, do Wedów.
<laughs>